Cześć, z tej strony Maniek czterdzieści cztery i dziś zapraszam was na bardziej chillową strzelankę na fabrycznej niż zwykle. Tego dnia używałem mojej repliki I C S Mars dwa Carbine S trzy, w której zmieniłem tylko gumkę na Psonic Upgrade Thor, dzięki czemu strzela jeszcze dalej i celniej. Z tego też powodu wcieliłem się tego dnia mocniej w rolę broniącego niż atakującego. Gramy Team Deathmatch.
Za ścianą na blisko! Dostał minus.
Z racji, że mój I C S bez problemu strzela na odległość nawet siedemdziesięciu metrów, to tego dnia skupiłem się na walce z przeciwnikiem na większym dystansie. Walkę na blisko zostawiłem kolegom z replikami typowo C Q B. Przez to też moim głównym teatrem walk była otwarta przestrzeń między budynkami a respawnem przeciwnika.
Jak tam? A gdzie jest?
No to pora zapolować na tego snajpera.
Oni teraz widzę...
Eee, w krzakach, snajper, front, dwunasta.
No widzę go, no. No nie no, z ich z respa zszedł?
Przesada by była. Stałem. To ma trzy miejscówki, on tak idzie od miejscówki do miejscówki coraz bliżej.
Wiem.
Minus.
Czekałem kilka minut, mając nadzieję, że przestawi się w inne miejsce i będę mógł go trafić stąd. Ale niestety nie miał zamiaru się ruszyć, dlatego też nie pozostało mi nic innego, jak samemu się przestawić na lepszą pozycję.
Snajper z prawej ściągnięty, powtarzam, snajper z prawej ściągnięty. Minus.
Na wprost jest krzak, widzisz sobie na dwunastej.
Co, znowu tam snajper leży? Przed chwilą go ściągnął. Ja go... A, widzę go. Chyba dostał.
Tutaj chyba póki co sytuacja pod kontrolą. Zobaczmy, jak wygląda lewa strona.
Gęsto krzaki. Zmiana. Oj. Ktoś jest zły. Dobra, mamy go ładnie. Nie. Podasz mi replikę.
Chłopaki mieli problem za rogiem, żeby przebić się dalej lewą stroną. Wejście na dach mogło mi dać dobrą pozycję, żeby im pomóc.
Kurwa, jeden dostanie patrzona.
Trochę się spóźniłem i moi dostali, ale skoro już tutaj jestem...
Aż krzykniesz! Ręki za framugi nie widzę!
Dobra, wróćmy na prawą stronę.
Lelek, przy tym małym budyneczku tutaj.
Przez okienko zauważyłem przeciwnika po drugiej stronie.
Robię nam róg, robię nam róg. Dobra, tego z frontu ściągnąłem. Minus. No, dziękuję.
Ta strona oczyszczona. Idę ponownie na środek.
To uczucie, kiedy wygrywasz raz za razem ze snajperem. Minus.
Nie bez powodu już nie gram z czterotaktem na fabrycznej. Obecnie miejscówka na tyle obrosła, że długich, prostych, na których repliki snajperskie się sprawdzały, już praktycznie nie ma. A dodatkowo repliki szturmowe nie mają teraz najmniejszego problemu z dostrzeleniem na tych odległościach, które pozostały, co zresztą widać po dzisiejszym nagraniu.
Jeśli dotrwaliście do tego momentu, to obstawiam, że materiał wam się podobał. Jeśli tak, to byłbym wdzięczny za like i komentarz, co by nakarmić YouTube'owy algorytm i żeby pchnął ten materiał dalej. A jeśli chcecie więcej takich filmów, to zachęcam też do subskrypcji. Dodatkowo, jeśli chcecie wspomóc moją działalność na YouTube, to zachęcam do zakupu moich naszywek dostępnych na sklep A S G kropka P L, postawienia mi wirtualnej kawy na Buy Coffee, prawdziwych sporo wypijam tworząc te materiały, lub do wsparcia mnie bezpośrednio na YouTube. Tym też zakończymy dzisiejszy materiał. A póki co, dzięki za uwagę i do następnego.